Cześć wszystkim, ja jestem evareztp, jest ze mną moje skarbie.
Czyli kremóweczka.
Dokładnie, a to są wyniki konkursu Mirillis Action.
Tak, wybraliśmy sobie 5 osób z tych wielu, wielu odpowiedzi video, które dostaliśmy.
Ale niewielu.
Co niewielu.
No niewielu odpowiedzi, było ich dużo, ale nie za dużo. <laughs>
No bez przesady. Ja się nie spodziewałam aż tylu zgłoszeń.
No dobrze, postarali się.
Postarali się.
Okej, dokładnie.
W każdym razie, jak mówiłam, wybraliśmy 5 osób i postanowiliśmy pokazać Wam ich alfabetycznie i nie wybierać tam miejsc pierwszego, drugiego i tak dalej.
Czyli nie ma pozycji, są po prostu, no, nagrody.
Nagrody.
Dokładnie. Każde nagrody są takie same, więc bez sensu by było pierwsze, drugie, trzecie miejsce i tak dalej. <laughs>
Dokładnie. I pierwszą osobą, która wygrała, jest Simek.
Tak, czyli 5im3k i on nagrywał bardzo śmiesznie. Nagrał część z naszego serwera, z serwera SKKF-a, nagrał jeszcze kilka chyba innych gier i zrobił to śmiesznie, bo naprawdę no, podobało mi się to. Postarał się chłopak i no, było śmiesznie.
Drugą osobą, dziękuję Ci, że mi przerwałeś.
Fajne teksty miał. Mhm.
Drugą osobą, która wygrała, był AntyPanciak, który nagrał właściwie chyba dwie odpowiedzi video.
Tak. Pierwszą był LOL.
Tak, a druga Torchlight 2.
League of Legends. Dokładnie, tworzenie postaci.
I naprawdę stwierdziliśmy, że się postarał, ponieważ nie dość, że ciekawie pokazał rozgrywkę, to jeszcze bardzo ciekawie potrafił o niej opowiedzieć i naprawdę uważamy, że zasłużył na tą nagrodę.
Teraz od razu ostrzegam wszystkich. Znam Panciaka prywatnie i to nie jest tak, że on dostał klucz, zwycięstwo właśnie przez znajomość. Obejrzyjcie sobie ten film i porównajcie do wszystkich innych odpowiedzi video. Naprawdę jest wyższy poziom od tych innych. Nie ma czegoś takiego, że po znajomości, naprawdę. Okej, dalej.
No ja. To trzecią osobą jest Bielak206.
Dokładnie. Nagrał on na początku swoją twarz kamerką oczywiście, później nagrał to Mirillisem i tak dalej, to jest historia jego.
Ale dokładnie.
Nagrał kilka chyba tych odpowiedzi. Nie, nagrał, tak, nie, u ciebie jest jedna, u mnie jest jedna, u mnie jest z gry, nie pamiętam jakiej, strzelanka jakaś.
Nie, jedną. Aha, no dobra.
No a u ciebie jest to, że połączył wszystkie gry, naprawdę świetnie mu się to udało, naprawdę świetny montaż, świetny pomysł na zrobienie właśnie takiej, no, jak to się nazywa, na konkurs.
<laughs> Takiej się na konkurs.
Odpowiedzi na konkurs.
<laughs> Co, następna osoba?
Dokładnie. Dokładnie, tak.
No to następną osobą jest HIBIXxSON.
I masz strasznie trudny nick, chciałam ci powiedzieć. W każdym razie spodobało nam się w tej odpowiedzi video to, że pokazałeś, że jesteś wszechstronnym youtuberem, że potrafisz sobie zrobić na przykład layout, jak się domyślam, bo pokazałeś, że znasz obsługę Photoshopa.
Logo albo coś w tym stylu.
No i pokazałeś też After Effects, że montujesz filmy, że tworzysz sobie intro, że jesteś samowystarczalny pod tym względem.
Że montujesz filmy.
No i mało tego, nagrałeś jeszcze fragment, dokładnie.
Battlefielda. Dokładnie. Też mi się to podobało, było dużo krzyku, było śmiesznie, a ja takie rzeczy bardzo lubię. <laughs> Okej, ostatnia osoba, która wygrała w konkursie Mirillis Action. Mirillis Action.
To Stefol.
Stefol, dokładnie.
I on nagrał materiał z gry Total War Shogun 2.
Dokładnie. I było tam pokazane dokładnie, jak wygrać wojnę. Fajnie to mówił naprawdę. Mówił o każdej w sumie chyba tam postaci, która występuje tam o generałach i tak dalej. Co oni powinni zrobić, co oni robią w danym momencie, czy przegrają, czy nie wygrają i tak dalej, czy coś.
<laughs> Zamotałeś.
<laughs> Czy wygrają, czy przegrają właśnie. O to mi chodziło. Bo na jedno wyszło. Mhm.
No i co? No i chyba tyle.
No to chyba wszystko, co mieliśmy do powiedzenia.
Tak, dziękuję.
Klucze wyślemy na pewno na PW do zwycięzców.
Nie, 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 moment. Prosimy, żeby ci zwycięzcy się z nami skontaktowali na PW i prosimy o podanie maili, gdyż na maila Wam podeślemy po prostu Wasze klucze.
Najpierw, tak. A czemu na maila? Mhm.
No i to chyba tyle.
Skarbie? A nie lepiej będzie na PW? Będzie im szybciej.
Ale potrzebuję ich maila.
Aha, no dobrze, w sumie racja, tak. Dobra, mój fail, sorka.
Tak.
<laughs> Dokładnie, dobra, kończymy tą zacną zakończenie konkursu Ratuj mnie, bo nie wiem, co powiedzieć.
Dziękujemy wszystkim za zgłoszenia. Naprawdę fajnie się bawiliśmy oglądając Wasze filmy. Gratulujemy zwycięzcom. No i enter.
Enter. No to papa.
No, papa.